Było to siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. O północy synowie przyjechali z Bielska z towarem. Żona ich puściła, prawda, i przygotowała im, grzałem jedzenie. I oni, i tak, a ja, a ja spałem w łóżku, bo byłem po nocy, byłem po nocnej służbie. No i nagle słyszę wielki ruch. Co się stało? Wpadli natychmiast, nie wiem jak, jakim cudem, musieli stać i czekać, aż, aż synowie przyjadą, bo wpadli zaraz za nimi, prawda, i zaraz ręce do góry, prawda, no i, no i mówili panie, że przychodzą na rewizję do nas. Na jaką rewizję? Pytam się, bo mnie zerwali z łóżka i posadzili mnie na krześle.